Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak i dzisiaj kolejny odcinek z gry Swords and Sandals już w nowej formie, czyli boss rushowej formie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, czemu tak przyspieszyłem, to dlatego, że do dwudziestego muszę się mniej więcej wyrobić z tą serią, e, ponieważ wtedy wchodzi inna seria i chciałbym się do niej wyrobić i, i, i no i tak, tak się wygląda. E, przechodzimy na arenę, w której mamy do walczenia z Barglem, z którym wiemy po poprzednim odcinku, o cholera. Po poprzednim odcinku wiemy, że mamy szansę z nim wygrać takim sposobem, żeby trafić w niego krytyka lub e, doskoczyć, lub zaatakować go po prostu od razu z Whirlwinda, który powinien go wtedy zniszczyć. E, ogólnie w momencie, kiedy nie nagrywałem odcinka, e, udało mi się zdobyć nowy armor, e, który daje nam, znaczy mniej więcej tyle samo armoru nam daje, e, ale daje nam People Champions in charyzmę, e, zamiast tam rezisty na pioruny. Jezu, czemu to wszedłem? I kupiłem sobie tajcy, które dają trochę inteligencji, tak więc jeżeli go raz zaatakujemy za na przykład jakiś dobry damage, to możemy zaryzykować, spróbować z magii i zobaczymy, ile tam mniej więcej mu zada tego damage'u. Najlepiej było, jakby się nam udało go zaatakować i on by zmisował, ale nie my zmisowalibyśmy, tylko on ma zmisować i w tym odcinku nie będzie czegoś takiego, że ja się poddam z nim. Nie, ja będę z nim walczył już tak na stałe, tylko ja jeszcze ściszę bardziej muzykę, bo ona mnie trochę denerwuje i zawsze wytrąca z tego, co mówię. I ogólnie, jeżeli tu jesteś już, to możesz rzucić łapkę w górę, bo to naprawdę im więcej łapek w górę, tym szybciej mi się chce to nagrywać. Dobra. I jest! I o to chodziło, trafiliśmy w końcu krytyka w maga, leży z cwelu. I ogólnie pozdrawiam ludzi, którzy tam narzekali, że chyba e, pokonałem blue screena za pierwszym razem, czy jakoś tak on miał, a inni się z nim trudzili, no wiecie, no. Ja bym z kimś nie dał rady, no nie ma opcji, że ja z kimś nie dał, nie dał rady. Cwany glut jest niepokonany. Teraz mamy jakiegoś Platosa, poczekajcie, czy mogę sprawdzić? To był, to będzie, będzie blue screen, bo on był jakiś taki z dużym damage'em. E, mamy tutaj, przejdzie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć jeszcze bossów mniej więcej. Więc no, lecimy. Platos, jaki ty jesteś gigantyczny, co ty, broń nie masz? The fuck? Zero armoru? Dwa i pół tysiąca życia, średnie miecz jest taki. Coś mi ten śmierdzi. Nie wiem, może on coś ma takiego w sobie, co jednak będzie nam zapierniczał. Nie no, mały damage walisz, no to co to ma być? A, może ja cię nie będę mógł trafiać? Parujesz, Cwelu, bo jesteś gigantyczny, więc będziesz miał dużą szansę na parowanie, ale ja wiesz co, mam na ciebie stary sposób. Patrz, ja ci zmniejszę tą szansę na trafienie, yy, które mi nic nie pomogło, i zacznę cię walić z normali. Jeżeli ty będziesz mi bi- bił armor, ja sobie będę odrabiał manę. Ty będziesz mi ro-, ro-, o fuck, no i teraz musiałbym sobie... I teraz sobie wyleczę ten armor i co teraz mi zrobisz? Ty się zblokujesz, świetnie, jeszcze bardziej się zblokuj, bo przecież ja ci już, bo przecież ty już jesteś... Bo przecież jeszcze nie jesteś za mało zblokowany, prawda? Okej, ty, ty się znowu blokujesz, świetnie. A ja spróbuję ci z powera wypierniczyć, który nie chce wejść za cholerę w swoją osobę, ale spróbuję jeszcze raz.
Wyszło. Whirlwind, G G, well played. G G fucking well played, Platos. Ty głupi kutasie. Wiecie co, ja chyba sobie pójdę coś w tą magikę, bo moja mama coś mi puka. Albo tutaj. Every point you add to element resistance, resist tutaj mam. Each point you add to parrying mastery to nie chcę, shield mastery. Every the distance you can be pushed or knocked back, nie. Every point you add to constitution adds to... O, to jest dobre. dwa procent, cztery procent więcej życia mamy po tym. Dobry plan, dobry plan. Assassin's Creed. Boże, naprawdę. Tak bardzo wziąć z Asasyna nazwę i ją przerobić na, na swoje potrzeby. Okej, jaki, jaki masz damage? dwieście do czterystu. Jest jakimś ninją czy cokolwiek. Masz gigantyczny damage. Masz mało healtha. Liczmy na to, że uda nam się wbić się w krytyka. Zmniejszamy ci szansę na trafienie. Pewnie masz dużą agilitkę, dokładnie, jak ninja to musi mieć duża agilitka. Jesteś jeszcze też strasznie malutki, co, co mnie martwi, bo wtedy macie, macie też szansę chyba dużą na dodge'a, jeżeli dobrze pamiętam. No i kurwa, nie mogę go ani raz trafić, a jak on mnie trafi, to on mnie już zabije, więc... Ale jak ja go trafię, to też... Evil Ninja Redux! Evil Ninja był w Swords and Sandals dwa. To jest jedyna postać, którą... Bo wy mówicie, że niby pamiętam jakieś postacie. To jest jedyna postać, którą pamiętam i która naprawdę była w poprzedniej części. Okej. Polecieliśmy ładnie. Szybko poszło. An Evening with Leopold. Pieprzy mi jakiś Leopold. Leopold, Magnificent Leopold. Co ty masz? Jakąś broń pewnie nie... Oż, kurwa. Bard, który ma broń sześćset do tysiąca dwustu. Żeby to był w końcu nasz koniec, który e, zakończy taką passę easy gierek, czy jednak... Czy jednak nie? Jednak ten Bard nawet mnie nie zaatakował. Miej broń, którą z powera, bo power to zazwyczaj jest e, maksymalny damage razy dwa nawet. Mógłbym mnie zabić i ty nawet nie spróbujesz mnie zaatakować, tylko do mnie podchodzisz. Tym bardziej jesteś bardem, który wali na dystans. Painbringer, no to po prostu, nie no, ja muszę gratulować. Okej, Painbringer. Czyli tutaj musi mieć już damage gigantyczny. trzysta do sześciuset z broni range'owatej. trzy tysiące armoru i sześćset czterdzieści sześć e, życia. Czyli trzeba liczyć na Whirlwinda i to strasznie. Ewentualnie jakiś szczęśliwy krytyk. E, wiecie co, ja muszę mu dać tak. Muszę mu dać to mniejsze szanse na trafienie i liczyć, że mnie nie będzie trafiał, a ja wypierniczę mu przez ten czas krytyka. Okej, on mnie walnie z magii. Okej, dwieście pięćdziesiąt pięć to też jest... Ono ciekawe. Nie to, że ta broń jest na mniej więcej dystans e, taki, że mnie nie dosięga. Ale spoko, ty jesteś w stanie mnie strzelić z takiego dystansu, nie ma sprawy, prawda? No i zaraz się skończy, zaraz się skończy to... Ej! Co to miało kurwa być? Zaraz mu się skończy szansa na nietrafienie.
A mi się... O, okej, odzyskaliśmy już to. Teraz mnie dalej nie trafiaj. Czy ja nie powiedziałem nie trafiaj? Czy ja powiedziałem nie trafiaj? Czy ja poprosiłem cię, żebyś trafiał, cwelu? Okej, dwie próby. Jeżeli się nie udaje, próbujemy iść do sklepu. Jeżeli się nie uda przez kolejne trzy próby, to e, będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Jednak wiecie, no jednak to jest już różnica. czterdziesty pierwszy do sześćdziesiąty pierwszy level to są to jest dwadzieścia lewej różnicy. I e, zdecydowanie ratuje nas tylko Whirlwind, czy też podwójny krytyk w ciało. Więc no musimy po prostu liczyć na to, że nam w końcu to coś takiego wejdzie. Okej. Aha, ja mam czterdzieści siedem procent szansy, żeby go trafić, no to to już jest trochę takie żałosne. Bo sorry, o Jezus Maria, jeszcze kliknąłem tak, żeby nie trafić, no świetnie. No bo co jak co, ale czterdzieści siedem procent szansy e, to jest wystarczająco, żeby go zabić. <laughs> Nie, tego to się nie spodziewałem, że go trafię. Przecież mogę dodać sobie tu jakieś punkty w to jeszcze, żeby mieć większą celność? Nie. A może tutaj bym coś rozdał? Nie. Czyli dodajemy dalej w życie, a tutaj dojedziemy potem i będziemy mieli... No i to będzie pięknie, będziemy się wzrastać i z wagą lecieć, będzie pięknie. Third Trial. Walczymy z kolejnym bossem, jakim jest Blue Screen Death, czyli Blue Screen, który, na którego narzekacie. Mamy tu raz, dwa, trzy, cztery bossów jeszcze do końca. I jaki to musi mieć damage? Jaki on musi mieć damage? Ja po prostu się tego boję. tysiąc sto dwadzieścia dziewięć. tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć życia. Trzy szanse na pokonanie go. Jeżeli nie wychodzi, próbujemy lecieć po nowe bronie i tak dalej. Okej, wszystko pięknie. czterdzieści pięć procent szans na trafienie. trzy tysiące krytyka. trzy kurwa tysiące krytyk. Jeżeli my takiego krytyka nie trafimy, lub Whirlwind nam nie wejdzie fartownie, to możemy pożegnać się po prostu z szansą na to, że go pokonać, bo no jednak krytyk... Whirlwind. Whirlwind. Whirlwind mi kurwa ratuje życie. Jeszcze dojdzie do tego, że w tym odcinku skończymy całą grę. Co będzie dość smutne, no bo, <laughs> no bo nie miałem takiego zamiaru, ale nie będę się powstrzymał. Boss rush to boss rush, który pieprzymy dopiero przy sześciu w, w, w sumie próbach. Czyli trzech nieudanych, armory i trzech kolejnych. Gdzie ty kurwa jesteś, stary? Masz, najważniejsze jest to, że masz dość mało, dość mały damage. Co jeszcze mi tak ratuje. No, masz słabą broń, więc z tego się cieszę naprawdę. Okej, dobra, to nie jest jeszcze tak, jednak tak mały damage. Okej, krytyki mi wchodzą, więc... Więc skoro mi krytyki wchodzą, to to mnie wejdzie Whirlwind. To miała taka być taka zależność, wiecie, żeby, żeby pokazać wam, że nie tylko ja mam te Whirlwindy, że jednak są ludzie, którzy są ode mnie lepsi.
A, okej, jak zwykle używamy sobie tego, żeby nas nie trafić. Nie, żeby nas nie trafić. Ogólnie sobie spróbujemy zadać z magii, damage z magii, bo chciałem zobaczyć mniej więcej, jakiej mamy. Okej, nie trafił nas. Power. No nie wszedł Whirlwind. Czy on teraz mu wejdzie? Nie, nie wszedł mu. Kurna, ja, na nim to trzeba zmienić grafikę, bo on ma, on tak laguje tę grę. trzysta siedemdziesiąt jeden, no kurna, stary. Daj, Whirlwind, Whirlwind. U mnie musi być Whirlwind. czterdzieści trzy procent szans, ja w to wierzę. Przestałem już właśnie wierzyć. Tym bardziej teraz. czterysta jedenaście, no czyli jeszcze jedna próba, wiecie co, nie, ja trochę... O, tak na takie medium wezmę. I jeszcze jedna próba. Ostatnia próba przed zakupami itemów. Potem trzy próby po zakupieniu itemów. No nie wiem, czy to się uda tutaj tak zrobić. Ale módlmy się, że nam się to powiedzie. Okej, power. No czemu te hity nie są już Whirlwind? Okej, czyli kupujemy itemy. Kupujemy po prostu itemy na level czterdziesty trzeci. Swordy. czterdziesty trzeci. Katana of Torture jest chujowa, zdecydowanie jest chujowa. A nowe itemy przychodzą za siedem bitw, czyli zaraz będziemy sobie zbuguję, ale to już tak za waszymi plecami, że tak powiem. Kurna, nie swordy, tylko w armor na czterdziesty trzeci level. E, armory na dwa- na czterdziesty trzeci, to jest na czterdziesty drugi, ale to jest takie strasznie słabe, to jest też strasznie słabe, też słabe. O, chest, ale nie, to chest mam więcej armoru, a to mi się ten armor przyda. Ewentualnie coś, co będzie z hit chance'em mi się przydałoby. Bo już zauważyłem, że teraz ten armor mało będzie przydatny. Ok, tutaj niestety nic nie ma. Armor kolejny. Na czterdziesty trzeci level max mogę lecieć, czyli tutaj mamy coś osiem do siły. To możemy sobie załatwić. czterdziesty drugi. Mm. Vitality, Immovable, Shoulders. No sprawdzimy sobie to. Jezu, ten cheat na kasę i tak się przydaje teraz. O, Whirlwind, to by się przydało, bo jednak szansa większą byśmy mieli, więc to sprawdzimy sobie. Wiecie, porównamy zawsze najlepsze itemy. E, tutaj mamy jakieś coś takiego gównianego, tutaj też gówniane. Ok, czyli to już nic nie będziemy mieli. Teraz helmetsy, kapsy i tak dalej. czterdziesty trzeci level musimy sprawdzić. Head dziewięć strength'a. Ok, bo sporo armoru daje, więc wolę stracić ten intelekt z głowy i dostać jednak tą siłę. Tego nie chcę, tego nie chcę, bo jak mi się nie przyda, resist też nie, armor na głowę nie, tutaj to też nie, też mi się nie przyda, nie. Crit nie, nie, nie. Ok, czyli stąd już nic nie ogarniemy. Z tych itemów, które mamy obecnie, to my dwieście tego, to jest, stracimy ile intelektu? Stracimy dziesięć intelektu. Eee, przez co będziemy mieli ile? szesnaście, czyli wciąż będziemy mogli używać spela na... Mm, spela, tego spela, bo to wymaga dziesięć tego.
Eee, więc wszystko piknie. Teraz tak, tutaj mamy te armsy. Czyli to są armsy i to są armsy. Jakie mamy armsy aktualnie? sześć intelektu, co jest... No ale wciąż będziemy mogli używać. I teraz tak, mamy dwa armory, cztery hazmy, osiem siły lub dwa whirlwinda, cztery agilitki i poison resisty i więcej armoru. Słuchajcie, czy siła... Słuchajcie, jak najadę na siłę, czy to napiszę coś, że... E, Vitas... O, poczekajcie, czy masz tutaj napisane hits equal... N, aha. A, equal gladiator, czyli to chodzi o to, że za duży odskok levelami jest chyba. I dlatego tak wszystko spada. E, aha, na razie nie mam nic na armsach, okej, wszystko pięknie. Jak tutaj mamy z tym critical chance e, trzydzieści jeden, shield block zero, town, tutaj mamy jakieś resisty. Ok, czyli nie mamy nic niestety napisanego, co to ma, znaczy jak to będzie wyglądało, więc ja polecę tą siłę. Zdecydowanie polecę tą siłę, żeby mieć jeszcze większy damage w taki, jeżeli będzie wchodził ogólnie. Mamy dziesięć e, base'a, czyli będziemy trafiać, nie będziemy mogli sobie trafić tego. Nie będziemy mogli sobie naprawiać armoru niestety, ale będziemy mogli sobie używać wciąż tych speli oraz tych tutaj czterech, więc to powinno być takie styknięcie. A teraz sobie zbuguję szybko e, siedem walk i wtedy dowiecie się, czy będziemy mogli mieć jeszcze jakieś itemy, więc ja się z wami na chwilę żegnam i zobaczymy, jak to będzie zaraz. No i niestety nie udało się. Przy drugiej próbie walki z bossem, zresztą widzieliście, bo uciąłem wam kawałek, nie od włączenia mikrofonu. E, wszedł Whirlwind. W końcu wszedł Whirlwind, który odciął nam naszego bossa, czyli nawet nie musimy teraz się starać, żeby walczyć, e, znaczy żeby budować sobie nasze punkty. Wracamy do medium. Czyli jednak nie musimy czekać na te resety w sklepach. Po prostu nam ułatwiło mi to robotę całą. Teraz zobaczymy z Fallen Emperor Antares. To jest chyba ten, którego niszczyliśmy na końcu drugiej części. Tak, dlatego jest upadłym. Zobaczymy, czy będzie taki, czy będzie taki dobry. Mało życia, dużo armoru i dużo magiki. To mnie może martwić, bo ta magika może mi przypierniczyć strasznie. Chociaż jeżeli będzie mnie próbował atakować z normalnych ataków, to może mnie to e, uratuje, bo może zawsze mi wejść jakiś Whirlwind, czy będę krwawić krytyki i po prostu dostanie wpierdol człowiek. A ja dostanę wpierdol. Teraz już nie mamy tego, tej możliwości, że trzy próby znowu kupowanie i trzy próby. Nie, nie, nie. Teraz robimy trzy próby.
E, czyli jeszcze dwie. I żegnam się z tym odcinkiem. I będę coś ogarniał na następny odcinek, który powinien być już końcowym. Jeżeli nie, to będą jeszcze dwa odcinki, ale raczej nie będę robił dwóch odcinków na to, żeby pokonać tam dwóch czy trzech bossów jeszcze, prawda? Więc to będzie raczej, to jest raczej przedostatni odcinek, jaki widzicie z tej serii. O ile w tych dwóch próbach nie wejdzie mi Whirlwind. Chociaż, no spójrzmy sobie na procenty na trafienie. Ten moment, kiedy chcesz sprawdzić na procenty na trafienie. Chcesz już powiedzieć, że Whirlwind cię nie wejdzie, ponieważ masz czterdzieści jeden procent na to, żeby tego trafić. I nagle ten Whirlwind wchodzi. No cóż, no żyć nie umierać. Żyć nie umierać. Znaczy niestety nie powie nam tego nasz kolega Fallen Antares, czy jak to on tam miał. E, ponieważ no chłopak nie ma do tego głowy. Kumacie. A jednak nie, to jest ostatni boss. Ultrasus Omega, czyli tu będziemy po prostu my. Jezus Maria, ja się już boję tego damage'a. pięćset do tysiąca. Przecież jak on mi wypierniczy, to mnie to zje na hita. tysiąc siedemset trzydzieści trzy average damage'a. Czyli sugerując, że trafi akurat takim damage'em, mamy na dwa hity. In Whirlwind we trust, we believe. I wiesz, i ogólnie takie tam. A, ty masz jeszcze magię. No, świetnie. Mhm, mhm. I jeszcze są jakieś powerki tutaj robię. Czyli co, jak ja kurwa trafię, to siebie zaatakuje? Co to ma być za oszustwo? Kurwa, jeszcze weźcie mi to na low, bo to jest po prostu masa. No zajebiście, dobra, to trzydzieści cztery procent mamy squeaka. Szkoda, że nie byłem nawet w stanie go zaatakować. Dwie próby zostały na ten odcinek, jeżeli nie, to no cóż, będziecie musieli się zobaczyć ze mną w jednowalkowym pojedynku na koniec całej serii, który miejmy nadzieję będzie emocjonujący, będę miał jakieś szanse w porównaniu z tym, co mam teraz. Okej, dostałem w pierdol. Nie wszedł hit, teraz pewnie on użyje tego spela, który mnie... Jednak nie, jeszcze mnie nie wyłączył. Whirlwind! Wygraliśmy grę! Wygraliśmy kurwa grę! Lerie to, Lerie co? Lerie co? Lerie co? Lerie co? No i co? I co teraz jest? You awake on board a starship. Jaki kurwa statek? Co to kurczę ma być za końcówkę gry? Z S S S Shark Surfer. Tak, koniec gry, panowie i panie. Nie spodziewałem się tego, że Boss Rush spowoduje, że w ciągu dwóch odcinków pokonamy całą grę. Próbowałem zakończyć grę na siódmym odcinku, co byłoby żałosnym e, zakończeniem w moim wypadku. Przepraszam wszystkim za to, że wtedy tak to zrobiłem.
Wciąż dochodzą do mnie te wiadomości, które mi wtedy pisaliście, czyli że jestem chujem za to, że kończę jak w środku. Ale nie poddałem się jednak, jednak wróciłem do serii, uratowałem ją po paru godzinach tej walki. Teraz zrobiłem tego boss rusha, który, no nie spodziewałem się, że naprawdę tak wszystko mnie tutaj przyspieszy do tej, że ten Whirlwind będzie tak często wchodził, nawet w momencie tak niskich procentów, które teoretycznie powinny być w ogóle nie trafione, ale leciałem YOLO. I cóż, dziękuję z wami, że byliście ze mną z tą serią. Czwórki na pewno, ale to na pewno nie będę tykał, ponieważ są to takie planszówkowe Swords and Sandals, które mi w ogóle do gustu nie przychodzi. Piątki jeszcze nie sprawdzałem, więc nie mam pojęcia. E, są też jeszcze jakieś, z tego co pamiętam, e, takie coś heroesowe chyba to było. No nie wiem, nie pamiętam, była jeszcze jedna taka wersja. Ja sprawdzę jeszcze, nie obiecuję, że ogólnie, ogólnie jakąkolwiek serię Swords and Sandals jeszcze tutaj zobaczycie, ze względu na to, że już ta na początku mnie trochę zaczęła denerwować. E, no cóż, ja się z wami żegnam. Little Fat Kid rządzi. On nam dał czar, który spowodował, że nie trafiali nas przeciwnicy. Ja się z wami żegnam. Cwany Glut się z wami, z wami żegna. Świętej pamięci Cwany Flap się z wami żegna. I cóż, miecze i sandały odchodzą w dobrej sławie. Siemanko, peace, yo!